Ponieważ wspomniałaś, że też no, nie przepadasz za sportem, pamiętam.
Brzydzę się sportem <laughs> nawet.
A jednak tenis czymś cię urzekł.
Tenis mnie urzekł chyba e, jak, jakąś taką, wiesz, bo, bo dla mnie bieganie dla samego biegania to jest takie, nie wiem, no biegać to trzeba, jak człowiek albo za czymś <laughs> gonisz, albo ktoś ciebie goni. A tenis jest taki, że to tak trochę ma sens, wiesz, o co chodzi, że ma sens, ale myślę, że to zasługa Aśki Koroniewskiej przede wszystkim, która mnie na to namówiła. Ja mam teraz przerwę, bo mam kontuzję, mam łokieć tenisisty, zawsze żałuję, że nie mam dobrego, wiesz, backhandu tenisisty, ani nie mam serwu tenisisty, mam za to łokieć tenisisty, ale rzeczywiście tam to jest trochę takie przygotowywanie się na starość. W Hiszpanii to jest normalne, że grasz w padla albo grasz w tenisa. To nie jest nic zarezerwowane dla, wiesz, gwiazd, ani dla kogoś, kto jest bogaty, więc jakiś rodzaj sportu jest dobrze mieć w życiu, chociaż nie wiem, czy sport jest zdrowy. Na pewno wysiłek fizyczny jest dobry, <laughs> ale nie wiem, czy aż sport.
No, trzymamy kciuki wszyscy za Igę Świątek.
Oczywiście.
Kibicujemy.
To jest najpiękniejsze na świecie, że mamy znowu jakiegoś fantastycznego sportowca, którego możemy podziwiać i oczywiście wszyscy jesteśmy ekspertami od tenisa i wiemy, jak się w niego gra. Ale to tak właśnie, to ja chciałam zawsze zaapelować, nie róbmy z Igą tego, co robiliśmy od zawsze i z Adamem Małyszem i z Robertem Lewandowskim, że kiedy nie są na pierwszym miejscu, to od razu po prostu nie róbmy tak z nikim, ani ze sobą nawet samym.